Hej, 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 witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym randomowym graniu. Tym razem mamy na tapecie Plants versus. Zombie Garden y, Warframe. To jest gra od oczywiście E A y, i Pub Pop y, Cave, nie wiem. Kurde, zapomniałem, jak się nazywali. Ale nieważne, dzisiaj sobie właśnie zagramy y, ich drugą produkcję, y, która się stosunkowo różni od y, pierwszej części, zwykle y, pierwszego pierwowzoru Plants versus. Zombie. I tak, jest to strzelanka niż y, taktyczny, powiedzmy taktyczny tower defense. Czy tower defense, czy... Nieważne, Musi... Powiem tyle, że po poprzednim, w poprzedniej pierwszej grze ich studia trzeba było się bronić przed zombiakami, używając do tego zmutowanych roślinek. Tym razem te zmutowane roślinki są no, bardziej zmutowane i chodzą i strzelają do wszystkiego, co się rusza. Dlatego też jest tak, o. Więc tu mamy typowy jakiś, powiedzmy, single player, który możemy chyba rozegrać tak o sobie, czy tam wyszukać. Nie wiem, co to dokładnie jest. Ja z multiplayer to oczywiście są różne tryby. Ja wolę to, bo to jest klasyczny deathmatch, który trwa bardzo krótko i świetnie się można przy tym bawić. Ma również split screena, którego nie pokażę wam, bo nie mam drugiego pada i nie wiem, kto by się ze mną... Nie wiem, kogo, kto, kto by mógł ze mną zagrać. Smutne. E, mamy również charaktery, czyli naszą, powiedzmy, taką biografię wszystkich postaci i możemy je dowolnie jakoś modyfikować. Patrzcie, jaki zajebisty. Kurwa, nikt takiego nie ma. A najlepszy... Czekajcie, to kurwa ma marchewkę na ryju. I czekoladę zamiast, zamiast liści. To jest też spoko. Tu ma czapkę y, listonosza, kwiatek i plaster na nosie, którego nosu nie ma. A kaktus? Kurwa, patrzcie jaki on. Już na samą myśl się go boję. A zobaczmy zombiaki. Zaczniemy od typowego soldiera. Patrzcie, łysy, zwykły, z brodą. Okej. Inżynier. Inżynier to mój ulubieniec. Kurwa, nic nie widzi, wąsy takie na podkowę, ja nie mogę, nie? To jest najlepsze. I jeszcze mu tu dupę widać. Nie, lubicie takie.
Dobra, tu mamy zwykłego doktora, który ma jedno podłużne oko takie z przyszłości, no i brodę taką, no nawet fajnie. A też to jest właściwie ten. I tu ma kurwa obrączkę, znaczy ob... wieniec świąteczny na głowie. Dobra, to jest typowy taki, nie wiem, yy, tu są właśnie podzielone na klasy, powiedzmy na takie klasy, powiedzmy z Battlefielda. Tu mamy zwykłego szturm, ala szturmowca, tu mamy z, ala e, medyka. Tego akurat nie wiem, do kogo by przypisać, ani kaktusa. Kaktus wiem, że daje miny, więc może jednak do inżyniera trochę. A to... Nie wiem, wiem, że tego dwie postacie, ta i ta, to można jakoś je przypisać do czegoś. Tak samo tu można mm, dodać do zwykłego szturmowca. Inżynier inżynierem, to wiadomo. No, ma taką bazukę, coś tam może robić. Yy, to jest naukowiec, który też jest takim medykiem bardziej, supportem. A cała, a wszystkie gwiazda, a All-Star to ja nie wiem, taki ciężki, powiedzmy taki tank. Więc tak, o, również tu mamy mm, ten, coś takiego jak karty, więc yy, o, mamy coś takiego, mamy do otwarcia, więc na waszych oczach otworzę tą kartę, zobaczę, co to będzie. O, o, strój Rzymianina. Nowy, nowa postać, fajnie. No i, a tu nowa karta doszła, a, to spoko. E, dalej wam nie otworzę, ponieważ nie mam pieniędzy, tu są, powiedzmy, nazwijmy te pieniądze kredytami czy srebrnikami. Jak widzicie, mamy czternasty level, to trochę oszukuję, bo niedużo z tym grałem. Tu mamy akurat takie typowo klasyczne takie naklejki, jeżeli kiedyś zbieraliście jakieś naklejki, takie powiedzmy, chyba były takie z Harry'ego Pottera, kiedy była piąta część wychodziła, również teraz na Ligę Mistrzów widziałem, że były takie mm, takie te, też takie karty do zbierania. To jest nawet spoko, takie można, takie hobby małe zbierać. Tak samo tutaj nawet mam ile godzin przegrałem w to, ile co i tak moje statystyki. Cool stats, dobra. Ale more to tu mamy zwykłą już opcję, bo się dalej nie zmieściło. Tu wszystko jest ładnie, pięknie, więc żeby nie przedłużać, pokażę wam ten najklasyczniejszy może tryb. Yy, może pokażę wam tryb, który wam bardzo szybko yy, yy, zademonstruję. Jeszcze zobaczę, ile mi w ogóle czasu upłynęło. Mam jeszcze, no takie dziewięć minut. Yy, więc zaczynamy. Mam nadzieję, że mi coś znajdzie. Jeżeli nie, to się wkurzę.
Może mówię, że dziewięć minut, bo się chcę wyrobić, wyrobić w takim kwadransie, ponieważ chcę, żeby moje randomówki były takie kwadransowe, piętnastominutowe, jakby ktoś nie wiedział, więc jeżeli się trochę przedłuży, no to trudno, będzie małe cięcie, e, ponieważ nagrywam perfidnie z konsoli PlayStation cztery, a ona nie pozwala nagrywać więcej niż piętnastu minut. E, więc właśnie tako wam powiem to. Jesteśmy, y, jesteśmy roślinkami. Możemy również y, wybrać sobie jakąś postać, ale też również możemy y, jakby zrzucać tam jakieś tam, y, przeszkadzać przeciwnikowi, więc wybiorę sobie y, może supporta, ponieważ lubię nim grać, strasznie nim często nim gram. Y, może ten. To sobie weźmiemy, kurwa, bo tego. No i właśnie, gra działa w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, jak to dobrze widać. I, i, i przegryw... i wygrywamy teraz. Chodź tu, kurwo, kurwo, chodź tu. Kurwa, nie widzę, wypierdalaj, już. Szybko, aj, dobra, schowam się, schowam się. Nie jedz mnie, a to mój. Jeszcze, do, jeszcze będzie, że mnie pociąg od tyłu pierdoli. Kurwa, mój kill będzie, mój, mój, mój. Tak jest, mój. Przeładuj. Kurwa. I najgorzej, że tu nie można biegać. Może i nawet i dobrze, ponieważ to jest luźna rozgrywka. Aj. I przegrałem. Sorry, że w tym e, tak długo przeklinałem, ale dobra. No i teraz również możemy zmienić postać lub się zaspawnować, ale mogą nas uratować właśnie. Ktoś mnie ratuje. Dzięki, koleś. Polecę cię. No i dobra, no i stosunkowo mamy piętnaście procent swego, znaczy piętnaście, połowę życia swego. Kurde. No i mnie walnął. Z bombą na głowę. Lepiej zmienię sobie postać może. Nie, zespawnowałem się. Kurde, nie, nie to chciałem, nie to kliknąłem. Miałem kliknąć kwadrat, ale kliknąłem kółko. Dobra. No i przegrałem. Jedz go! Tak, dobrze, zjedz akcję. No i, i no dobra, mo... Kurde. Kto, kto, co, gdzie, jak?
Dobra. Ale go, nie wiem, czy uratowałem, czy nie, ale jest spoko. No i kolejny mnie ratuje. Tak, kurde, wypierdalam. Mam to gdzieś. Nie lubię was. Spadam stąd. No i grubas mnie załatwi. Skrzynką na głowie, nie? Zajebiście. Tak, każdy by tak chciał. E, przetestuję tego sobie. Ja bardzo mi się podobał właśnie ten, kurde. Co on ma takiego? A, no i właśnie przed... A, i akurat wygraliśmy. To fajnie, że sobie obejrzałem. E, Plans win, jej. I mam dwa. I zrobiłem dwa i sześćdziesiąt i sześćset sześćdziesiąt. No i dobra, e, poczekamy sobie może na kolejny meczyk, minutę. Co wy na to? Kurde, uwielbiam tą nutę. Ta, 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 ta. Taka ta nuta by się idealnie nadała na e, jakieś, e, nie wiem, teku do windy. A otwórz nie, to jest głupia paczka, lepiej pozbierać już na te. Mówię wam, chociaż albo już nawet na tą. Ja mam dopiero tylko trzy tysiące, więc bida jest, nie, nie wyjdź. Dobra, to są ci najlepsi tacy. Raz tu ja byłem na pewno. E, nie oszukuję was. I, i, no i sobie czekamy. Poczekamy najwyżej jeszcze trochę, ten odcinek będzie dłuższy. Ta, ale wsłuchajcie się w tą nutę. Zajebista. Nie, dobra. Dobra, dobra. Zupa z bobra. Niech się ładuje. O! Chomptown. Podobno to jest east, to miasto jest easter eggiem, z, e, który nawiązuje do powrotu do, przyszło-, do przyszłości. Back to the future. Takiej po prostu podobną stylistyką jest, ale jest nam wzorowany lat osiemdziesiątych. No i dobra, tym razem dla odmiany jesteśmy e, zombiakiem. I ja wolę właśnie grać e, tankiem. Dobra, cztery sekundy sobie. Patrzcie, jaką piłą na głowie. Dobra. Nie musi przeładowywać. Chodźcie. Znajdę was. Suki. Znajdę. Dobra, pójdziemy sobie może tędy. Dobra, mam go gdzieś w ogóle. Ja tu szukam po, kąt, po zakątkach. Hmm. Nie.
Dobra, dobra. O kurwa. Ty śmieciu. Niech mnie ktoś uleczy. Żebym się nie obraził. A, się przegrywa, dobra. Spoko, ale dobra, zabiłem. Dobra. Dobra, ja zaraz zginę, ja to wiem. Ja to czuję w kościach. No. A, dobra. dziesięć życia, nie no, spoko, dobra. E, jest tu oczywiście samoregeneracja życia. Ale to tylko do czasu, tylko. Tylko pewien czas zachowa. Całość to byłaby chamsko. Dobra, i kolejny, i kolejny kill, osiem życia. Spoko. Ja lepiej, żebym zaraz zginął. Będzie to lepiej dla mnie i dla drużyny. Chociaż jeszcze mam różne super mocy, jak na przykład e, wam pokażę. To mój, mój. A, dalej się regeneruje. Nie, ogółem regeneracja jest tutaj do połowy życia, jakie, e, jakie mamy do dyspozycji. Akurat ten tank ma dwieście H P, e, co pozwala się regenerować do stu H P. Ale jebłem w kosmos. Ale on ma plombę. No i dobra, respawnuję się od razu. Mm, dobra, gdzie mnie wysadziło? Jestem tutaj. E, jak na razie wygrywamy. Tu chodzi o to, kto szybciej do, zdobędzie, znaczy, która drużyna zdobędzie pięćdziesiąt killi. Kurde. I taka, oto mam taką ten. Kurde, załatwił mnie. E, to co nie wiem, to co pierwsze wrzuciłem, to nie wiem co to było, ale to drugie to była osłona. Taka, taka makieta. A trójkąt to daje mi szybkość, nadludzką szybkość. Naspidowany. Miam. Dobra. Ja tam już. O, i dalej jest moje. A to super, to nie znika. Dobra. A, dobra, jak ten koleś jest przy mnie. Dobra. To jest zaklęcie, ale właśnie się kończy, a ja już go ja wrzucę, kiedy on będzie, kiedy już będzie koniec tego odcinka i jebnęli. E, mam nadzieję, że mi też starczy również e, miejsca na nagrywarce e, telefonem, ponieważ nagrywa Android. O, więc powinno być spoko. Chodź tu. Dobra.
O, super, mamy, mamy dwadzieścia pięć już, już mamy połowę. To jest gitara. To już jest gitara. Tak? Tak, wszyscy mamy. Będziemy grać, grać. Nie, on już kogoś szuka. Dobra, chodź. Chodź tu. Chodź tu. I zjadł. Jebany. Jeszcze mi ręka wysiada. On żyga prądem. Nieładnie. Dobra, niestety przegrywamy, mamy y, o pięć kili mniej niż oni. Brawo. Tak, pięć. Brawo, umiem liczyć. Więc dobra. Dobra, dobra. Super bobra. Gdzie? Kurde. Gościu. Gościu. Tarcza. Kurde. Spieprzamy. Dziady. Czuję, że to przegramy. On, on tu był, skubany, nie zauważyłem go, a to... On mnie załatwił. Czy ona? Nie wiem. Ciężko rozpoznać. No ale dobra. Hopsasa. Niestety przegrywamy, czuję to przegramy, to na pewno. Na bank to przegramy. Na bank to przegramy. Chodź tu. Jej, coś osiągnąłem, ale jakąś gwiazdkę zarobiłem. To spoko. To daje mi poniekąd kolejny. No i właśnie, te, taka muzyczka oznacza, że już przegrywamy. Rąsia yy, zginął do yy, pucharu. Dobra. Kurde. Nie obroniłem go. My też się nie, nie zbliżamy, ale to i tak już przegramy. Cztery. Tak, tak, pięć. Pięć killi. Wygramy. Nie, czuję to. Jednak wygramy, może jednak. Się chowają.
Dobra. Jeszcze to wygramy. Wygramy to jeszcze. Gin, szmato. Dobrze. Jest remis. Jeszcze trzy kile. Nie, już przegraliśmy. Fuck. No i dobra. Jeżeli byście chcieli jeszcze więcej odcinków, e, może z Plants versus. Zombies, to dajcie znać w komentarzach. Ja w tym momencie się z wami żegnam. I słuchajcie, bardzo fajnej muzyczki jeszcze na koniec. Czy będzie? Oczywiście, <laughs> dobra. E, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!